Prawie 2,5 miliona złotych w najbliższych 2 latach przeznaczonych zostanie na edukację w szkołach ponadpodstawowych z terenu powiatu golubsko-dobrzyńskiego. Mowa o zespole szkół nr 2 w Golubiu-Dobrzyniu, zespole szkół w Kowalewie Pomorskim oraz szkole przysposabiającej do pracy w zespole szkół nr 3 w Golubiu-Dobrzyniu. Grupę docelową stanowią uczniowie oraz nauczyciele praktycznej nauki zawodu. Wszystko to możliwe dzięki projektowi pod nazwą Nowe Perspektywy Kształcenia Zawodowego, który realizować ma powiat golubsko-dobrzyński. W związku ze zmianą funkcjonowania szkolnictwa w czasie epidemii koronawirusa, działania związane z realizacją projektu nie zostały całkowicie wstrzymane.
Realizowany jest projekt Nowe Perspektywy Kształcenia Zawodowego, z tym, że sytuacja, jaka w tej chwili jest wszystkim Państwa znana, dotycząca jakby walki z koronawirusem, no te nasze działania jakby powstrzymała w pewnych jakby dziedzinach. Na pewno jest realizowane zakupy sprzętu, jeżeli chodzi o komputery, laptopy. Jesteśmy po przetargach i po prostu określone ilości już spływają tego sprzętu.
30 sztuk komputerów stacjonarnych, 3 laptopy, drukarki
W ramach już rozstrzygniętych przetargów do szkół biorących udział w projekcie w sumie trafiły 52 laptopy, 45 komputerów stacjonarnych, 5 urządzeń wielofunkcyjnych oraz 3 projektory multimedialne.
i ekran.
Z tego 30 komputerów stacjonarnych, po 3 laptopy i drukarki oraz rzutniki trafiły do zespołu szkół w Kowalewie Pomorskim. Część wyposażenia komputerowego otrzymał już również zespół szkół nr 2 w Golubiu-Dobrzyniu.
To jest sprzęt, który dotarł pod koniec ubiegłego tygodnia. Widzimy tutaj 48 laptopów i 15 komputerów stacjonarnych. One będą służyły ekonomistom, informatykom, rolnikom i uczniom, którzy będą kształcili się w zawodzie technik reklamy. Typowo dla technika reklamy przygotowana jest także sprzęt fotograficzny, czyli wysokiej jakości aparaty cyfrowe i oświetlenie, które będzie służyło do realizacji treści z podstawy programowej tego zawodu.
Zespół szkół nr 3 w Golubiu-Dobrzyniu otrzymał wyposażenie do pracowni gospodarstwa domowego i pracowni artystycznej. Natomiast do pracowni pojazdów samochodowych zespołu szkół w Kowalewie Pomorskim trafiło specjalistyczne wyposażenie, m.in. robot przemysłowy i prasa hydrauliczna.
Dążymy do tego, żeby wyposażenia klasopracowni były na takim poziomie i na takim standardzie technicznym, jak w W niejednym zakładzie, w którym przyjdzie później pracować naszym absolwentom. Żeby nie było bariery między tym, na czym się uczą i czego się uczą w stosunku do tego, co w rzeczywistości zastaną. Czyli sprzęt, na którym w tej chwili prowadzą warsztaty w szkołach, musi być tej samej marki, klasy, a nawet lepszy jak później w zakładach pracy, do których prędzej czy później nasi absolwenci wrócą. Jeżeli jesteśmy przy oświacie, chciałbym zwrócić uwagę na to, że po termomodernizacji i takim głównym remoncie warsztatów w Kowalewie te pomieszczenia przeznaczone są na pracownie gastronomiczne. I w budżecie na realizację tego zadania mamy 300 tysięcy. W tej chwili będziemy ogłaszać przetargi na realizację, bo te środki są w budżecie i na pewno wykonawcy się znajdą. Czyli to jest to, co zaplanowaliśmy i chcemy zrealizować, jeżeli chodzi o oświatę.
Popatrzcie teraz na znacznie bardziej skomplikowany pod względem treści sonet 134. Weronika, skoro czytałaś pierwszy, to proszę bardzo, przeczytaj też ten drugi.
Nie mam spokoju, choć wojować nie chcę. Lękam się, cieszę, marnę, brnąć płonę.
Jak widać, nadal zajęcia lekcyjne odbywają się zdalnie za pomocą internetu.
Latam tego. Widzę bez oczu, bez języka wołam.
Uczniów nie ma w szkołach i na praktykach zawodu.
Pragnąłbym wycinać, a
Pewne założenia projektu realizować nie można.
Póki nie wrócimy do szkół, realizacja tego projektu na pewno nie będzie taka prosta jak w normalnych warunkach, ale oczywiście istnieje możliwość realizacji części zadań w sposób zdalny, tak jak robimy to chociażby z lekcjami. Obecnie właśnie zastanawiamy się nad rozwiązaniem tego problemu i będziemy podejmowali próbę realizacji zadań wynikających z projektu w sposób zdalny.
Tak więc z pozostałych działań w ramach projektu Nowe Perspektywy Kształcenia Zawodowego trzeba było tymczasowo zrezygnować.
Z wyjazdów studyjnych, z warsztatów praktyczno-technicznych, ze staży, z kursów prawa jazdy, kursów spawania. Myślę, że po tych ograniczeniach, które w tej chwili mamy, przyjdzie czas i to myślę, że w najkrótszym okresie tutaj, że wznowimy właśnie w tych dziedzinach, o których mówiłem, że na tą chwilę są wstrzymane realizacje tego projektu.
Pod znakiem zapytania stają w tym roku również staże i praktyki zawodowe. Projekt Nowe Perspektywy Kształcenia Zawodowego to duży projekt. Całkowita jego wartość to ponad 2 470 000. Dofinansowanie z Unii Europejskiej w wysokości 85% stanowi ponad 2 100 000. Dofinansowanie z budżetu państwa w wysokości 5% to ponad 123 tysiące i wkład własny 247 tysięcy, w tym również pozafinansowy.
48 Jest laptopów,
W ramach zadań ujętych w projekcie duży wkład finansowy przeznaczono właśnie na zakup wyposażenia warsztatów i pracowni kształcenia praktycznego w celu stworzenia w nich warunków odzwierciedlających warunki pracy właściwe dla nauczanych zawodów. Projekt zaplanowany jest do września 2021 roku, ale istnieje możliwość wydłużenia jego okresu realizacji w ramach tzw. działań naprawczych. Więc jest nadzieja, że wszystkie zadania, zwłaszcza te edukacyjne, zostaną zrealizowane.